Don't give a damn. I don't have to please no one. And I ain't gonna change, ain't gonna change. Look at me. What do you want?
No więc właśnie tak zapakowany zaczynam następny dzień. Tymon. A dzisiaj w sumie nie wiem, bo mam treningi do wieczora. Więc wziąłem sobie od razu rzeczy na basen i całe jedzenie moje na cały dzień, tak żeby nie tracić czasu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I będziemy działać szybko. Dwa treningi mam dzisiaj do zrobienia. Powiem wam, taką kawę mamy z... Ja z Allegro mam taką kawę. Brazylijska. O, z Blue Orca. I powiem wam, wjeżdża mi ta kawka. Naprawdę fajny ma smak. Taki lekko czekoladowy. Jest dosyć mocna, ale nie jest kwaśna, no bo w sumie to arabika jest chyba kwaśna, a robusta nie jest. Nie, arabika to jest ta właśnie, a jest jeszcze druga ta kwaśna. Jakby ktoś wiedział lepiej, to niech mnie poprawi. No, ale muszę właśnie do automatu wrzucić. Dobra, na pierwszy posiłek robimy owsiane, bo to najbardziej wchodzi. Robimy owsianę modyfikowaną. <laughs> Czyli owsiany z kaszą manną. 50 owsianych, 50 kaszy mannej. I to trzeba zagotować. I teraz to sobie wrzucam na palnik.
Dobra, wyłączam. I niech mi to przestygnie teraz, z minutkę, dwie, bo się zagęściło fajnie. Dobra, ja sobie dodaję odżywki, ale tylko trochę do smaku, bo nie chcę też za dużo, żeby tego białka wyszło mi. No i to jest posiłek mistrzów. Tu są na górze daktyle, maliny mrożone, dosłownie szczypta gorzkiej czekolady, banan. I to jest mój posiłek przed długim biegiem. Tu kawucha. Jem, regeneruję się, odpoczywam jeszcze i śmigamy. Dobra, i to jest paliwo na bieg. Tutaj mam elektrolity z węglowodanami, czyli izotonik. Tu jest, żeby was nie skłamać, 30, 60 gramów węgli, tak? Bo to jest 220 kalorii. I tak sobie teraz właśnie to przeliczyłem i nie będę brał tego. Będę brał tylko to. Bo jak tu jest 60 i tu jest 50, 100. O nie, tu jest tak, 105, 165 na 2 godziny z groszem, czyli takie 70-80 węgli na godzinę, więc w zupełności to zostawiam i wyruszam.
Dobra, zaraz skończymy pierwszą dychę. Kurwa, wam powiem, mam potężne tętno. 138 teraz, ale 140 przed chwilą było. Chyba po prostu przez tę pogodę niby jest tylko 24, ale słońce daje. Trochę powiewa, ale no. Więc jeszcze wiecie, idziemy z tym. O, ale jest opór dzisiaj w chuj. Kurde, powiem wam, dzisiaj bomba straszna, mam 24, teraz zaczynam kilometr. Jest bomba okrutna, kurwa. Mam 150 tętna na 55-15, więc kieruję się w stronę chaty teraz i tyle. Teraz tak patrzę, to jest cytrynowa, ale zero. Kurde, jak się zwykłą. Teraz po takim bieganiu by wjechało jak złoto.
Na właśnie Japonia, Korea, Chiny, takie rejony bym chciał odwiedzić w najbliższym czasie. Tajlandia już była, fajnie naprawdę Tajlandia. Zresztą macie chyba 6 albo 7 odcinków jest na kanale, żeby obejrzeć, możecie sobie obejrzeć całą serię z Tajlandii. Ja sam ostatnio wracałem do tych odcinków, bo patrzyłem sobie. Mega, mega zajaweczka. To były piękne chwile, naprawdę. 16 dni wspaniałych i powiem wam, że jak nie mam motywacji nawet takiej <laughs> jak rano, to właśnie sobie wspominam tę Tajlandię i w ogóle, że świat jest piękny, jest do zwiedzania i no, trzeba pracować też ciężko, ogólnie pracować jak się nie ma Żeby można takie rzeczy, takie kraje, żeby zwiedzać. I to jest fajne i warto. Uważam, że warto. Ja teraz chilluję godzinkę sobie, bo zawożę Karolinę niedługo na pociąg, bo leci do Belgii teraz na 2 tygodnie, więc 2 tygodnie się nie będziemy widzieć. I <laughs> pamiętam, jak wylatywała 3 lata temu, bo też wylatywała tylko wtedy na 2 miesiące. Wtedy my się w gorszych warunkach żegnaliśmy, pamiętam. Ale fajnie, no 3 lata już w sumie razem praktycznie. I teraz leci na 2 tygodnie, więc będzie pracować. <clears throat> Kobietka fajnie. Fajnie, że mam taką kobietę zaradną. I co dalej będziemy robić? No, ja teraz będę 2 tygodnie grindował w sumie, bo praca, treningi, moje treningi, body basement i tyle. Wracając do biegu, 27 kilometrów bez trójki, bo już tak wlokłem nogami i to nie ma sensu na pewnym etapie dokładać, bo to już nic nie wniesie więcej. Całość tego treningu miała trwać około właśnie 2 godzin 15 minut, 20, a przez to, że ostatnie kilometry już biegłem po 3, 5:30, 5:40, no to prawie taki czas mi wyszedł finalnie. No miało być 30, wyszło 27. A to nic, to i tak naprawdę jest dobre bieganie, uważam cały czas. <clears throat> Takie 27 to bardziej chodzi o czas wysiłku podczas biegu, a nie ilość tych kilometrów. Więc myślę, że spoko. Tydzień temu bardzo fajnie wyszło 26, dzisiaj kiepsko 27. No i taki jest sport, tak to się zdarza czasami. Mam jeszcze takie dwie jednostki większe. Następny tydzień i za 2 tygodnie. I no co? I dużo do tego maratonu. Miesiąc czasu równo został do maratonu. 4 weekendy. Za 4 weekendy jest maraton we Warszawie. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Sub 2:55, czy to się uda. Trzeba wierzyć. Trzeba wygrać głową najpierw, a reszta to się zrobi jakoś. Jeszcze sporo, no mówię, jeszcze 2 takie większe treningi weekendowe mi zostały. I później już schodzenie przez te 2 tygodnie, łapanie świeżości totalne i nawalanie.
I tak na szybko jeszcze co suplementujemy. Teraz przed spaniem będę brał, ale nie wezmę omegi, bo nic nie jadłem teraz. W sensie mi się przypomniało dzisiaj o suplementach. <laughs> Magnez to jest ashwagandha, witamina C i tu kreatyna jeszcze kończę stare. Mam jeszcze beta-alaninę też, ale no to przed biegiem sobie biorę, nie biorę wieczorem. No, Powered by Body Basement.
Z tej strony Davinho. Słuchajcie, wstałem. O 8 wstałem, jest 9:20. No, uczymy się, mam dużo nauki. Patrzcie to. Pokażę Wam jeszcze tylko tydzień właśnie mój treningowy, jak wyglądał ten poprzedni. Była siłka. Właśnie teraz tak ja już wymazałem te ptaszki, bo już chciałem pisać nowy tydzień. Tydzień temu w była siłka, wtorek bieg, środa bieg tempowy był, 6 razy kilometr, czwartek pływanie, piątek bieg 7 km plus siłka, sobota dyszka była i wczoraj było 27 biegu. Jak widzicie, w tym tygodniu w ogóle bez roweru było. Tylko jedno pływanie, bo miałem multisport na 8 wejść i nie wiem, jak to zrobiłem, ale miałem tak nieparzyście, że tylko raz mogłem wejść, nie dwa razy w tygodniu. <laughs> Roweru brak było. W tym tygodniu raczej też tak będzie krucho z rowerem, pływaniem. No zobaczymy, może dziś czas znajdę. Bo mam dużo rzeczy takich innych. Muszę ogarnąć je naprawdę i robić tylko te minimum, które potrzebuję do maratonu i jakoś to będzie. Też przebiegłem no 65 km mi tam wyszło tego biegania. W poprzednim tygodniu nie tak źle, myślę, że do 75 dojdziemy finalnie przez te następne 2 tygodnie jeszcze i później już luz. No. Wieczorem pojedziemy dzisiaj na pływanie. Się wykąpałem, bo w sumie wróciłem z treningu dopiero z Body Basement. I teraz będę jadł śniadanko, będę jadł pierwszy mój posiłek. Jest to, co my tu mamy? Pasztet drobiowy z białej fasoli z chlebem pszennożytnim z dodatkiem konfitury z czerwonej cebuli. 600 kalorii. Ogólnie to jest ciężkie naprawdę, ten pasztet jest ciężki, ale wcinam to i będę się zbierał powoli do Poznania. Muszę jechać do szkoły na przyrodniczy, zawieźć moje papiery z praktyk, które wykonywałem teraz w te wakacje, powiedzmy wakacje, no, przez okres wakacyjny i tyle. I później biegamy, bo co możemy robić w przygotowaniu do maratonu? Jak mi się uda, to jeszcze popływam, ale zobaczymy, czy mi się uda, bo tak kurde z czasem średnio. Jak to będzie wyglądało? Słuchajcie, ja tu pałaszuję ten pasztecik właśnie i
Z białej fasoli, dżemik z cebuli czerwonej, ogólnie zajebiste. Bardzo, bardzo mi to smakuje. Wjeżdża jak złoto.
No i dzisiaj <clears throat> robimy taki myk. Właśnie wróciłem z basenu. 2 kiloski wpadły. O, widzicie, jeszcze mam to jakiś syfek. Nie, to od okularów. Założyłem sobie plaster jak profesjonalista. I będę szedł na bieg. Będę szedł na bieg sobie między 10 a 12 km. I tak w sumie no robię ten trening jeden po drugim, bo mam później treningi do 21, więc na pewno mi się nie będzie chciało już jak skończę. Więc teraz zrobię robotę do końca. I teraz mi się przypominają czasy kiedyś, jak do Ironmana właśnie trenowałem. No to powiedzmy miałem po południu zmianę, czyli o 12 już miałem autobus i wracałem po 23. No to wstawałem rano, jechałem na pływanie, wracałem i bieg albo rower, nie? No czasami się też zdarzało, że to było robione po robocie, no ale to już była 23 z groszem i tak do 12, pierwszej jeździłem, czasami 2, 2,5 godziny to była rzeźnia. Ale dzisiaj właśnie wychodzę na bieg, zjem obiad, wezmę sobie jedzenie, laptopa w razie W, gdyby ktoś mi wypadł, bo czasami tak się zdarza, że trochę popracować, ten odcinek pomontować. Pięknie. Ciśniemy!
Pobiegane. Dyszka wleciała. Dość przyjemnie po tym rowerku, po tym pływaniu. I co, i teraz obiad. Jest jakiś ryż, kalafiorek pieczony, kurczak w stylu indyjskim. I tu na deser mam, to jest shake z skyra pitnego, naturalnego, daktyli, banana i masła orzechowego. Zrobiłem dwie porcje, wczoraj jedną piłem, dzisiaj mi druga została. I to mi da, ile to mi da, nie wiem, około 1000. No, cały catering dzisiaj ma 2,5. Zjadłem jabłuszko i to ma z 300-400 kalorii, więc takie 3 koło mi dzisiaj wyjdzie. Dobra, zbieramy się na trening perso, no i później mamy bieg na stadionie zrobimy sobie. Jesteśmy, widzę, że chłopaki mają trening piłkarski, ale to nic. Ja im pokażę, jak tu się biega zaraz, tak. Dobra, ubieram się, bo mam kurde w sumie taką dobrą godzinę. Bo o 19 znowu treningi, więc się muszę ogarnąć. No, co, więc się ubieram, przebieram i lecę.
Będę biegł bez słuchawek chyba, bo po raz kolejny. Nie no, to rzecz, od wczoraj mi telefon się rozwalił. Nie mogłem naładować go. I tu jak widzicie jest cały zbity od środka. Teraz słuchawki mi się w ogóle już praktycznie nie chcą ładować te AirPodsy. Ja mam z 4 lata. Więc co? Więc trening bez muzyki.
Look at me. What do you want?
O kurwa. 3 razy 4 po 4,10, 4,5. Słuchajcie, spójrzcie na to. Nie ma nic lepszego teraz niż ta atmosfera po bieganiu. Tu nikogo nie ma, jestem cały mokry. Piękna pogoda. 4 września. 26 stopni aktualnie. Wow, fantastycznie. 25 dni do maratonu, ludzie. Tak wyglądały moje dwa dni treningowe. No teraz co? W niedzielę jest jeszcze jeden long. Jeszcze takie dwa longi długie zostały. 30, 32 km. No i potem już taper, luzowanie 2 tygodnie przed. Za tydzień są kilometrówki, jako właśnie te speedworkowe zadanie. Dzisiaj 3 razy 4. Naprawdę fajnie to wyszło. Naprawdę bardzo fajnie to wyszło. Jestem zadowolony z siebie mega. I to było na tyle, ludzie. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że jesteście. Dzięki, że oglądacie. I widzimy się już niedługo. Pozdro!
Look at me.